Dzień dobry. Z tej strony Ola Łysy, gospodyni kanału na YouTubie Strefa Spokoju i Równowagi. Temat spokoju, równowagi bardzo jest bliski mojemu sercu, bo jak zastanawiam się czasem nad tym, co w moim życiu jest takie ważne, do czego dążę, jak chciałabym żyć, pojawia się właśnie to, że chciałabym odczuwać spokój niezależnie od tego, co dzieje się na zewnątrz, a dzieje się często nie tak, jakbym chciała i nie tak, jakbyśmy chcieli. A z drugiej strony zależy mi również na tym, aby czuć w swoim życiu równowagę. Dlatego taki kanał, a droga do tego spokoju i równowagi bywa wyboista, <laughs> nie jest prosta. Czasem po drodze trzeba przejść wiele niebezpiecznych zakrętów, ale też dzięki temu jest ciekawie. Dzisiaj tematem, na którym chciałabym się skupić, będzie dyscyplina, a dokładniej samodyscyplina. Dlaczego? Dlatego, że wylosowałam sobie dzisiaj rano przy porannej praktyce medytacji taką kartę, która mnie tutaj będzie prowadzić w najbliższym czasie i która mówi o tym, że właśnie dzięki dyscyplinie możemy osiągnąć w swoim życiu poczucie wolności. Tak? Dziwnie to brzmi, wolność, a tutaj samodyscyplina, czyli jakieś takie trochę tak właśnie kontrolowanie siebie w pewien sposób. Wydaje się, że są to pojęcia rozbieżne, a jak się okazuje, niekoniecznie. Co w tej karcie wyczytałam? Jest tutaj taka, taki, taki przykład podany, że niesforny pies stanowi niebezpieczeństwo zarówno dla siebie, jak i dla innych. Zwierzę nauczone dyscypliny i posłuszeństwa będzie lojalnie i z miłoś- i z miłością służyć swemu panu. Można mu zaufać i spuścić ze smyczy. Wolność przechodzi przez dyscyplinę. Panem, któremu mamy być posłuszni, jest nasze wyższe ja. Każdy z nas, każdy z nas, ja, ty, nasi najbliżsi, nasi znajomi, mają jakąś misję na ziemi i jesteśmy w stanie ją wypełnić tak naprawdę tylko dzięki temu, jeżeli w pewien sposób siebie znamy, <laughs> w pewien sposób siebie kontrolujemy i w pewien sposób siebie prowadzimy.
I tutaj mamy takie zadanie, żeby nastroić swoje zmysły i poprosić tą siłę, która nad nami czuwa, poprosić anioły o wsparcie, by nasze życie stało się szczęśliwe, spełnione, satysfakcjonujące i żebyśmy faktycznie szli w tym kierunku naszej misji. No a taką drogą, taką ścieżką, takim narzędziem, które ma nas poprowadzić, będzie właśnie dyscyplina. Afirmacja, jaka jest tutaj polecana do tego, żeby tą dyscyplinę osiągać i żeby mieć motywację do tego, żeby o tą dyscyplinę zadbać, jest następująca. Osiągam wolność dzięki samokontroli, dzięki samodyscyplinie. No dobrze, fajnie powiedzieć, a teraz jak to można zrobić i jak najbardziej praktycznie możemy przełożyć to na nasze takie codzienne funkcjonowanie. Oczywiście każdy z nas ma jakieś inne wyzwania, które przed nim stoją, jakieś inne zadania, priorytety, które, które domagają się jak gdyby tak naszej uwagi, naszego zaopiekowania. Myślę, że każdy z nas ma jakieś projekty, które są w sferze właśnie wyobrażeń, już właśnie gdzieś opisania, przemyślenia w pewien sposób, ale czasami brakuje nam tego bodźca, tej iskry, żeby faktycznie ruszyć z miejsca. Różne rzeczy zdarzają się po drodze, już jesteśmy prawie gotowi, ale tu coś się zadziało w rodzinie, już jesteśmy prawie gotowi, ale tutaj sytuacja zewnętrzna, jakaś um, sytuacja um, taka losowa, tak, przeszkadza nam w pewien sposób i mówimy, no tak, zrobilibyśmy, ale dzisiaj muszę to, a dzisiaj nie mam siły, a teraz w ogóle to jest bez sensu, żeby z tym zaczynać, bo po prostu jakby środowisko temu absolutnie nie sprzyja. No i zaczynają się wymówki, zaczyna się autosabotaż, tak? Wydaje nam się, że nie jesteśmy gotowi do tego wyzwania. No i tak sobie odkładamy i odkładamy. <laughs> Świetnym takim przykładem są postanowienia noworoczne, które czasami, jak się okazuje, mamy te same każdego roku i tak się dzieje przez pięć, siedem, dziesięć, a może u niektórych przez ostatnie piętnaście lat, że ciągle jest to samo i ciągle okazuje się, że jesteśmy w tym samym punkcie. No cóż, żeby to zmienić, trzeba w końcu zadziałać.
Ja mówię o tym dzisiaj. <laughs> Dzisiaj jest czwartek, trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I żeby nie umniejszać swojej, swojej jakby wizji i swojemu zadaniu, które przed sobą stawiam, robię to właśnie dzisiaj, bo jutro pierwszego kwietnia, prima aprilis i być może ktoś potraktowałby to jako żart, a najgorsze byłoby to, gdybym ja sama, tak, <laughs> powiedziała, nie, tak, ja o tym mówiłam, to naprawdę, to na pewno musiał być żart prima april, prima aprilisowy, bo nie zamierzam tego absolutnie kontynuować. Także dzisiaj na poważnie, trzydziestego pierwszego marca, w ostatnim dniu trzeciego miesiąca roku, w ostatnim dniu pierwszego kwartału roku, w ostatnim dniu dla mnie osobiście pierwszego kwartału życia poza etatem, tylko na swojej działalności gospodarczej, oświadczam wszem i wobec, <laughs> oświadczam sobie i Tobie, jeśli mnie oglądasz, że od dzisiaj właśnie postanawiam codziennie, niezależnie od okoliczności, taką oto szklaneczkę, a bardziej kieliszek, <laughs> nie piję wina, więc chcę wykorzystać ten kieliszek właśnie do soku. Będę piła sok z selera naciowego przez czterdzieści kolejnych dni. Dzisiaj piję go po południu, żeby zacząć, ale od jutra to będzie pierwszy, pierwsza rzecz, pierwszy napój, którego napiję się po przebudzeniu. To nie będzie kawa, to nie będzie herbata, którą bardzo lubię, to nie będzie woda, woda z cytryną, ale właśnie sok z selera naciowego i będę obserwować sobie, jak moje ciało, moje ciało, umysł, cała reaguje właśnie na ten sok. Już kiedyś tego doświadczałam, kilka lat temu zrobiłam sobie też wyzwanie, czy takie postanowienie, że będę piła codziennie sok z selera naciowego i czułam faktycznie, że dobrze się po nim czuję, takie ciało jest nawilżone, doenergetyzowane, faktycznie odżywione dużo, dużo lepiej niż po innych sokach i po innych napojach. A, a teraz zrobię to jeszcze raz <laughs> i zobaczę, jak jest tym razem, co się zmienia, jak się czuję, jakie, jakie rzeczy po drodze wychodzą. No a że będę sobie tak piła ten sok <laughs> codziennie, a również chciałam tutaj zacząć bardziej aktywnie działać na YouTubie, Póki co nie, nie potrafiłam się do końca jednak zmobilizować, no to wdrażam dwa nawyki naraz. <laughs> Pierwszy to będzie właśnie ten sok, a drugi to będzie opowiadanie troszeczkę o tym, co, co gdzieś mi w duszy gra akurat teraz i próba zainspirowania Ciebie do może podjęcia też jakiegoś wyzwania czy jakiegoś tematu, który gdzieś tam skądś spłynie. Niestety nie mogę powiedzieć, co to będzie, bo ja tak trochę jakby z ciekawością odkrywam każdy kolejny dzień i różne rzeczy się w nich, w tych dniach pojawiają. Także nie będę niczego obiecywać, będę dzielić się po prostu tym, co u mnie w danym dniu się dzieje, czym się zajmuję i będzie to też taka forma przedstawienia siebie w ten sposób, bo będę działała, dzielić się, tak, mam taki plan, żeby dzielić się swoimi doświadczeniami, swoimi kompetencjami, swoją wiedzą, tym jak sama dochodzę do równowagi praca-życie, teraz życie-praca, tak, bo działa to w dwie strony. I będę w związku te, z tym tutaj przez czterdzieści kolejnych dni w takich krótkich wejściach i patrzę sobie tutaj teraz na czasomierz, <laughs> który przede mną przy nagrywaniu tego materiału odlicza kolejne sekundy, bo chciałabym, żeby to nie były jakieś długie monologi, ale też nie takie tylko wejście i niepowiedzenie niczego konkretnego. Będzie to trwało około jedenastu minut, a teraz tu już mi się pojawia, że czas powoli dobiega końca. Więc co? Dzisiaj tyle o mnie. Zachęcam Cię do swojego wyzwania. Może też przez czterdzieści dni faktycznie coś dla siebie mm, zrobisz, co zbliży Cię do realizacji swoich marzeń. Może to będzie coś właśnie z piciem, jedzeniem, czegoś, co jest dla, dobre dla Twojego zdrowia, a może to będzie jakieś wyzwanie, zadanie zawodowe czy prywatne. Podziel się ze mną, jeżeli coś wpadło Ci do głowy, a może już nad czymś pracujesz. Będzie nam raźniej, a być może zainspirujesz mnie również do tego, żeby spróbować czegoś, czego do tej pory nie robiłam. Dziękuję Ci bardzo za oglądanie, słuchanie mnie. Dziękuję tym osobom, które subskrybują mój kanał. Dziękuję za wszystkie lajki, jeżeli takie się pojawią. I do zobaczenia kiedy? Jutro. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.